No tak, to był bardzo ciężki mecz, bo wiedzieliśmy, że, że Górnik e, jako drużyna bardzo dobrze wygląda. Grają bardzo wysoko i, i ciężko na początku spotkania było konstruować te akcje od tyłu, ale z, im dalej w mecz, myślę, że, że tym, tym lepiej, tym bardziej, no, tym lepiej sobie radziliśmy z tym. Strzeliliśmy bramkę w tej pierwszej połowie, ale, ale musieliśmy uważać, bo Górnik e, też dobrze, e, dobrze atakował i miał kilka sytuacji.
Myślę, że był bardzo ciężki mecz dla wszystkich, dla nas i dla przeciwnika, ale pokazaliśmy dużą siłą naszą, siłą naszą pomożką i tu zostałem trzy oczka i bardzo jesteśmy wszyscy szczęśliwi, czy my pierwsi jedenaście, czy nasi rezerwy, kiedy, kiedy są były na boisku później i to jest bardzo, bardzo świetny wynik dla nas i dla naszego Pogona.
siedemnaście czystych kont. Już rekord klubowy pobity, ale jeszcze rekord Ekstraklasy czeka.
E, tak, myślę, że nie ma sensu myśleć o rekordu, ale co musimy myśleć zawsze jest, e, co robimy w naszym meczu, e, jak gramy lepsze e, tydzień za tydzień i, i tak myślę, że e, to jest na końcu wynik i czyste kąty i nasze trzy punkty i bardzo, bardzo lubimy i podobamy e, tą naszą atmosferą, którą mamy w szatni i myślę, myślę i chciałem bym e, e, gratulować wszystkim moi chłopaki e, i cały nasz sztab, e, co zrobimy każdy dzień i przygotujemy, przygotujemy się dla takich meczowi i na końcu mamy trzy punkty i nasi kibice mogą być szczęśliwi.
Cieszy ta bramka, ale wiadomo, radości nie było, bo szacunek mam. Jeszcze bardziej cieszy, że, że dała zwycięstwo, bo można powiedzieć, że dużo bramek nie strzelam, ale, ale, ale też musimy chwila radości i patrzeć pod kolejny mecz, bo, bo za nami też gonią i, i myślę, że jeśli będziemy patrzeć na siebie i wygrywać, to nie będziemy musieli się oglądać.